A teraz troszkę o stosunkach międzynarodowych między Polską a, a na przykład Białorusią. Mińsk grozi Warszawie, miasto się będzie topić. No proszę Państwa, jeżeli sprawy dalej będą szły w tym tempie, to, to tak jak mówiliśmy, jeszcze nie było takich słów ze strony rosyjskiej czy białoruskiej, to Warszawa się stopi. To, to już dawno mówiliśmy. Taki po prostu układ nastąpi, od którego trzeba jak najdalej. No ale nie widzę w działaniach polityków partii telewizyjnych działań propokojowych, widzę działania podnoszące atmosferę. Więc to nie jest żadna groźba, tylko to jest stwierdzanie faktu. Kolejny artykuł na ten temat to Onet. Dzisiejszy Łukaszenko z orędziem do narodu. Padły oskarżenia pod adresem Polski. Państwo możecie znaleźć w oryginale to, co powiedział prezydent Łukaszenka i ja tam nie widzę agresywnego tonu. Ja wysłuchałem tego przemówienia. Tam jest ostrzeganie przed wojną nuklearną. Tam jest ostrzeganie, proszę Państwa, tam jest apel o to, żeby wrócić do rozmów pokojowych. Pan Łukaszenka e, proponuje totalne zawieszenie broni i dostarczania broni przez obie strony, a w mediach choćby tytułem jest to wszystko wypaczane. Nie widzę, e, nie widzę e, tej agresji, która brzmi z polskich tytułów, jakoby pan Łukaszenka propagował. Nie, ja, ja tego nie widzę, to jest nieprawda. Za to widzę pewne zagrożenie, bo ile można wytrzymywać, ze strony imigracji, która może znowu, fala imigracji, nie wiem, czy prezydent Białorusi nie będzie traktował, bo on dużo mówi o, o planach agresji na Białoruś ze strony państw NATO z terytorium Polski. Nie wiem, czy, czy w tym strachu, uzasadnionym z jego punktu widzenia, bo były nawet próby zamachu na jego życie kierowane z Polski, nie wiem, czy nie chce użyć Irakijczyków jako żywej tarczy, tak? Czy nie chce zapchać całej granicy imigrantami, stąd ten mur, który tam postawili ludzie Morawieckiego, bo zostały wznowione loty z Mińska do Bagdadu, no i będzie, proszę Państwa, się nawet działo. Nie wiem, czy to nie będzie taka żywa tarcza, że te spodziewane przez prezydenta Łukaszenkę czołgi NATO będą musiały przejechać po tych cywilach. Nie wiem, nie wiem o co chodzi, ale z innego punktu widzenia na to spojrzałem. Jak to, proszę Państwa, jak to emigracja z Iraku? Jak to? Przecież to właśnie NATO Uderzyło na Irak, żeby tam zaprowadzić, proszę Państwa, normalność, tak? W tym też polskie władze wysłały żołnierzy. Jak to, proszę Państwa? To, to po to zniszczono państwowość, którą zarządzał Saddam Hussein, żeby dziś tam były tabuny ludzi uciekające? Przecież tam powinno być już, jak w San Francisco, tam już powinna być kraina mlekiem i miodem płynąca, zindustrializowana, pełna perspektyw. Proszę Państwa, jak to? Jak to? No jak to? I to samo z pomocą amerykańską w różnych innych krajach, w tym Ukrainie, w tym Ukrainie. To o to mi chodziło, że skąd, skąd teraz te, ci imigranci mają być? No przecież tam już miało być fajnie, tam już miał być wypas. No tak działa pomoc amerykańska. Ma służyć interesom amerykańskim.